Zaczynamy. Witam Państwa serdecznie z naszego zaimprowizowanego studio, gdzie gawędzimy sobie o książkach. Ja dzisiaj chciałem powrócić do książki, którą już omawiałem kilkakrotnie, ale y, która stanie się dla mnie, no, jest pewnym y, no, takim wyzwaniem, bo chciałbym Państwa przekonać do tej książki, przekonać do wizerunku epoki, która jest w tej książce opisana, dlatego że, tak jak już mówiłem, my nie mamy czegoś takiego jak y, opisy epok. Nie mamy, bo nikomu się nie chce tym zajmować, natomiast produkuje się bardzo powierzchowne, trywialne i wtórne teksty. Mam na myśli nie tylko teksty w sensie pisane, ale no filmy i inne tak zwane teksty kultury, jak to mówią, gdzie jakby koloryt epok jest całkowicie strywializowany. W tej książce, czyli w sprawie Macocha, tego nie ma. Jak już mówiłem, autorka podjęła gigantyczny wysiłek, żeby dokładnie opisać, jak to wszystko wyglądało. I to mnie, proszę Państwa, dziwi, dlatego że na podstawie tej książki można nakręcić kilka filmów i wielu aktorów charakterystycznych odnalazłoby się tutaj, w tej książce. Gdyby oczywiście przemysł filmowy tak działał, jak, <laughs> jak ja tutaj mówię, a nie zupełnie inaczej. Ale możemy sobie tak po, poopowiadać i pomarzyć trochę, bo, bo dlaczego nie? Dlaczego nie, proszę Państwa? Ja dzisiaj chciałem powiedzieć o okolicznościach, które poprzedziły tak zwaną sprawę Macocha i poprzedziły e, kradzież e, sukienek, które papież Klemens jedenasty podarował klasztorowi jasnogórskiemu jeszcze w czasach, kiedy istniała Polska, czyli moment, kiedy przeorem na Jasnej Górze zostanie, zostaje ojciec Euzebiusz Rajman. Ja już o nim wspominałem. Jest to postać istotna i tragiczna, dlatego że, proszę Państwa, dobre chęci, a takie niewątpliwie przeor Rajman miał, e, muszą niestety iść ramię w ramię z okolicznościami, co nie gwarantuje tym dobrym chęciom sukcesu. Postaram się tę skomplikowaną hipotezę wyjaśnić tutaj i udowodnić ją. Proszę Państwa, było tak, że po powstaniu styczniowym władze carskie, no, tak jak mówiłem wcześniej, pokasowały zgromadzenia zakonne. Nie wyglądało to, to dobrze z punktu widzenia Kościoła, a księża i biskupi musieli się kontaktować z papieżem w Rzymie za pośrednictwem urzędników rosyjskich z Petersburga. No, było to, jakby to powiedzieć, to była szykana, bo nawet nie, nie mówiąc już utrudnienie, tak? Była to szykana.
Proszę Państwa, i co się stało z Jasną Górą w tym trudnym okresie? No, <laughs> żeby zapobiec ewentualnemu, ewentualnej współpracy zakonników z Jasnej Góry, Paulinów, z partiami powstańczymi, zainstalowano tam Witebski Pułk Piechoty, czyli najważniejsze sanktuarium katolickie w całej Europie Środkowej zostało zbezczeszczone poprzez obecność żołnierzy. W części budynków urządzono koszary, a w innej części budynków kwatery dla urzędników, no, które też w zasadzie były koszarami, bo jak pamiętamy, urzędnicy w Rosji carskiej byli umundurowani i podlegali dyscyplinie wojskowej. Państwo było tak naprawdę ogromnymi koszarami, działało na rozkaz. Więc to wszystko, proszę Państwa, powodowało niemożliwe wręcz no, kłopoty. Niemożliwe do, do wytrzymania kłopoty, dlatego że no, żołnierzy zakwaterowanych w klasztorze nie da się upilnować. Nie można też zatrzymać ruchu pielgrzymkowego, który wobec klęski powstania do, nabrał impetu i był gigantyczny. No więc dochodziło do rozmaitych scysji, zaczepek, bujek, gwałtów, yy, kradzieży. Yy, Nikt na to nie miał wpływu, dlatego że zakonnicy byli ludźmi no już w latach, natomiast no, najmłodszym yy, yy, mnichem w klasztorze był właśnie ojciec, ojciec Euzebiusz Rajman. Ograniczono przecież, jak Państwo pamiętacie, możliwość przyjmowania nowych adeptów do, do zakonów katolickich. I to wszystko wyglądało tragicznie. Jeżeli do tego dodamy taką fizyczną degrengoladę klasztoru, czyli że wszystko zaczęło się sypać, no bo jak mamy kilkuset żołnierzy kwaterujących na terenie, którzy urządzają ćwiczenia albo różne wygłupy, albo w kropielnicach piorą sobie gacie, tak? Czy tam w sadzawkach różnych, które się na terenie klasztoru znajdowały, no to ten obiekt dewastuje się <laughs> na oczach, tak? Dewastuje się niejako sam. Coś z tym trzeba było zrobić, proszę Państwa. Jeszcze do tego jeszcze trzeba dodać ważną rzecz, yy, która umyka i aż dziwne jest, proszę Państwa, to, że mając takie treści, yy, tak, takie okoliczności w Polsce Nie napisano żadnej szyderczej książki, czy też szyderczego dramatu, który by pokazywał relacje pomiędzy Kościołem a urzędnikami rosyjskimi. No bo były te pielgrzymki, które przynosiły do kościoła, do klasztoru jasnogórskiego, no mnóstwo wotów, przeważnie ze złota, mnóstwo datków i kościół obracał i klasztor obracał sporą ilością pieniędzy. Z tych pieniędzy musiał się opłacać armii urzędniczych pasożytów z terenu guberni piotrkowskiej, bo na terenie guberni piotrkowskiej położona była Częstochowa, którzy przychodzili jak po swoje i wyciągali do przeora rękę i on im musiał dać te kilkaset rubli, że oni się w ogóle od niego odczepili i pozwolili mu funkcjonować. Ludzie ci, pobierając te y, łapówki, nie byli w stanie jeszcze podjąć żadnej decyzji. To znaczy, no państwo rosyjskie było tak skonstruowane, że była to hierarchia sztywna. To znaczy, żaden prowincjonalny urzędnik z cyrkułu nie mógł zdecydować o niczym. Kwoty, jakie przeznaczano legalnie na klasztor, musiały być zatwierdzane do pewnej wysokości, tam chyba trzystu rubli przez gubernatora w Piotrkowie, pięciuset rubli yy, przez gubernatora w Warszawie, a powyżej, no to już Petersburg. No to już Petersburg, no to wiadomo było, że wszystkie transakcje idą pod stołem, tak? No bo co to jest w skali klasztoru, do którego przybywają dziesiątki tysięcy ludzi codziennie, co to jest pięćset rubli, proszę Państwa? <laughs> Czy nawet tysiąc, czy nawet dziesięć tysięcy. Proszę Państwa, no jaki był, jaka była recepta y, przeora y, Rajmana, który został przeorem w wieku trzydziestu dziewięciu lat, czyli był no, bardzo młodym człowiekiem, y, na te straszliwe patologie? No on znalazł tylko jeden sposób. Dotarł do władz wyższych, to znaczy y, początkiem tego wszystkiego, tak jak to zrozumiałem, być może, nie, no tak jak to zrozumiałem, dobrze, chyba zrozumiałem, mam nadzieję, był wypadek, który zakończył się całkowitym spopieleniem wieży, która była drewniana, wieży klasztoru. Były zielone świątki, pielgrzymi weszli na wieżę i zaczęli puszczać fajerwerki. Zaprosili ogień, wszystko, wszystko się spaliło. I e, przeor Rajman urządził ogólnokrajową e, i ogólnokrajową w sensie, że po wszystkich zaborach, zbiórkę e, pieniędzy na odbudowę. Reakcja była taka, że to, te, to, to posunięcie wjechało na ambicje urzędnikom rosyjskim. Nie tym gamoniom, co tam w Piotrkowie czy Częstochowie siedzieli i zadowalali się łapówką w wysokości dwustu rubli, ale urzędnikom z Warszawy i z Petersburga. Rzecz doszła do cara, i wielkich książąt i każdy poczuł się zobowiązany i wpłacił coś. I wpłacił coś. Przeor zareagował natychmiast, to znaczy przesłał kopię obrazu jasnogórskiego carowi oraz komplet fotografii z klasztoru, a także prośbę o to, żeby wykwaterować żołnierzy z terenu klasztoru. To zostało, to się udało i zostało mu poczytane jako wielki sukces. Natomiast musimy się zastanowić, czy czasem nie była to część bardzo przebiegłego i sprytnego planu polityki Stołypina oraz jego następców, polityki ugłaskiwania katolików w cesarstwie, bo w Częstochowie budowano już nowe koszary i ci żołnierze zostali tam po prostu przeniesieni. Urzędników też wykwaterowano, ale sukces ten został zapisany na konto przeora Rajmana, no i zyskał on niesłychaną popularność. Niesłychaną popularność do tego stopnia, że papież zezwolił mu na noszenie insygniów biskupich. Było to, no, nie, nie powodowało to, że jego władza się zwiększała, natomiast był to widomy symbol zmiany statusu. Zmiany statusu tego człowieka. On się stał bardzo popularny w kraju, ale przez to też stał się niewolnikiem swoich uwikłań z najwyższej rangi rosyjskimi urzędnikami. Zyskał swobodę lokalną, to znaczy już nikt nie przychodził do niego po łapówkę, już nikt nie przychodził, żeby wziątkę dostać. Natomiast zaczęły się sprawy poważniejsze. Zaczęły się sprawy poważniejsze. Przeor Rajman miał swoich krytyków, którzy go ostrzegali przed takim rozwojem sprawy, ale nie bardzo mógł co zrobić, proszę Państwa, dlatego że pęd wydarzeń i decyzji pchnął go w tę stronę, kiedy musiał się zająć no, tym, co było widomym oznak- widomą oznaką degrengolady klasztoru. Czyli przy całym tym olbrzymim ruchu pielgrzymkowym, który, który cały czas trwał w, te, w Częstochowie, on musiał ukrywać dochody, no bo były one, te dochody przeznaczone na odbudowę i renowację klasztoru, no były de facto nielegalne, a jednocześnie musiał współpracować z najwyższymi urzędnikami rosyjskimi, kokietować samego cara, no i Stołypina.
A jednocześnie układać se stosunki z Polakami, którzy również wspierali Jasną Górę, również wpłacali datki, a jednocześnie nie akceptowali tych jego zachowań, a oprócz tego jeszcze musiał ratować substancję, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, zabytkową, czyli to, co zostało przez trzydzieści lat zdewastowane w czasie stacjonowania żołnierzy i urzędników na Jasnej Górze, i uczynić z tego no, obiekt jaśniejący blaskiem. To wszystko było bardzo kłopotliwe. Czy ojciec Rajman z tego wybrnął i jak to się skończyło, powiem Państwu w następnym odcinku, żeby nie uprzedzać, nie, nie, nie psuć zabawy, a ci, którzy nie chcą mnie słuchać, niech, a wolą sobie poczytać, niech sobie zakupią tę książkę, bo ja powtarzam, ona jest znakomicie napisana, autorka jest po prostu mistrzynią i yy, nie można jej ominąć. Bardzo Państwu dziękuję, do widzenia, do usłyszenia.